Dzień dobry, dzień dobry. Bowers and Wilkins. No, nie o nich dzisiaj również będzie. Jeśli chodzi o kolumny, niekoniecznie mój gust, ale jeśli chodzi o słuchawki takie robocze do biegania, do jakiejś tam pracy w ogrodzie, ok, żadne wybitne, być może coś o nich opowiem. Wracając szybciutko do kolumn. Niedoskonały salon, część piąta. No oczywiście mój salon biorę na tapet. Kolumna z lewej strony i odbicia tafla. Tutaj swego czasu był karnisz i były zasłony, grube zasłony bawełniane, więc tutaj już coś miałem z lewej strony a propos akustyki zrobione. Troszeczkę to tłumiło, troszeczkę się ten dźwięk poprawił. Na tej ścianie wisiały dwa upfozery. Czym są, do czego służą, zapraszam na mój kanał. Tam troszeczkę o tym opowiadam. Upfozery to w dużym skrócie z jednej strony pochłaniacze dźwięku, a z drugiej rozpraszacze dźwięku. Więc miałem lewą stronę jako tako zrobioną. Ścianę za miejscem odsłuchowym była, ale tu się nic nie dało zrobić. Więc tak naprawdę troszeczkę polepszyłem, ale brak oddechu dla kolumn w tych dwóch rogach no, był nie do zniwelowania w tym miejscu. I kiedy kupiłem pylony Diamondy 30, to się już wkurzyłem, bo sąsiad je ma. On ma zupełnie inaczej rozwiązany salon i u niego to grało bardzo fajnie. Grało tak, jak wtedy, kiedy ja byłem <laughs> w salonie odsłuchowym, jednym, drugim. Słuchałem, było pięknie, było barwnie, było melodyjnie, było szeroko, była scena, była głębia, była przestronność tego dźwięku, dało się wyczuć stereofonię, lewy, prawy głośnik. <laughs> A kiedy je przywiozłem tutaj do tego dziadowskiego salonu i wstawiłem, to nie było praktycznie nic. Było oczywiście sporo basu, dudnienia, bo tym charakteryzują się Diamondy, ale poza tym basem tak naprawdę tutaj wszystko było wytłumione, wygłuszone i fatalne. Dlatego jak chcesz zainwestować w sprzęt, w elektronikę, we wzmacniacz, w superkolumny, zastanów się, czy to w tym pomieszczeniu, w którym dzisiaj jesteś, w ogóle ma sens. Już nie mówię o kablach, przewodach i innych rzeczach. Pozdrawiam.